Hej, cześć, witajcie, jestem Antix, witam was w kolejnym poradniku na tym kanale. Długo nie było odcinka, przepraszam was za tą przerwę, ale wracamy ze zdwojoną siłą, mam nadzieję. No i tak, dzisiaj pokażę wam, jak zagrać piosenkę Bedoesa Jesteś ładniejsza niż na zdjęciach. Zaczynamy. Musimy mieć kapodaster na czwartym progu, jeżeli to jest dla początkujących. Ale tak, najpierw mamy akord A, potem E, potem jak F, po prostu F, tylko na kapodastrze, na czwartym progu. I potem przesuwamy o 2 i mamy tak samo. Jak tutaj jest, to przesuwamy nie tu, tylko jeszcze o jeden. No i wygląda tak. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwsza beze mnie i mam to na myśli, nie tylko tak śpiewam. To z miłości nie umarł, nie potrafię żyć, a nie chciałem tak szybko umierać. I nie śpiewam tego dlatego, byś do mnie wróciła lub żeby współczuli mi. Lecz muszę to z siebie wyrzucić, bo nie pomogło Fendi, Gucci czy Louis V. Wiem, że oglądasz mnie z innego kąta. Skąd wiem? Ja też oglądam i wszyscy wokół mówią mi, że mam 21 lat i że mam czas kogoś poznać. Ale nie chcę już nikomu ufać, nie skoro tak to wygląda. Ty mnie nauczyłaś jeździć, inni mnie proszę, bym zwolnił. Dlatego wciąż jeszcze częściej i szybciej staram się przy tym nie rozbić. To moja wina, ja kocham za mocno, moja miłość jest toksyczna. Nigdy się nie umiałem przyznać. Jesteś ładniejsza niż na zdjęciach, a na nich już byłaś piękna. Powiedz mi, ile to znaczy na zawsze. Jesteś ładniejsza niż na zdjęciach, a na nich już byłaś piękna. Powiedz mi, ile to znaczy na zawsze. Jesteś ładniejsza niż na zdjęciach, a na nich już byłaś piękna. Na zawsze. Na zawsze. Na zawsze. Wokół ludzi czuję nieswojo się, ale ty potrafisz tego wyleczyć. Jak chcieli mnie zabić, ty jeździłaś ze mną, a w torebce nosiłaś dwa pistolety. Oj nie, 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 ty nigdy nie wbijesz mi noża w plecy. Jesteś mój G, jesteś OG. Jeśli jedziemy, to kurwa jedziemy, już nigdy nie chcę sam być. Będę cię kochać, aż będę martwy. Dla innych jestem największy, ale dla ciebie dziś będę mały. Albo będę duży, porwę cię tam, gdzie już nie będzie burzy. Choć mam, kiedy pada na nas deszcz, odjebie skurwiela, jeśli ciebie ruszy, no bo ciebie kocham. Nie widzę sensu bez ciebie, ty jesteś mą małą Bibi, Codziennie masz urodziny, co dzień będę śpiewał 100 lat, nie widzę sensu bez ciebie. Już przestań pierdolić i wsiadaj, nie chcę siedzieć w ręczu bez ciebie. Jesteś ładniejsza niż na zdjęciach, a na nich już byłaś piękna. Powiedz mi, ile to znaczy na zawsze. Jesteś ładniejsza niż na zdjęciach, a na nich już byłaś piękna. Powiedz mi, ile to znaczy na zawsze. Jesteś ładniejsza niż na zdjęciach, a na nich już byłaś piękna. Na zawsze. Na zawsze. Na zawsze. Na zawsze. Na zawsze. To było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to skomentujcie, dajcie łapkę do góry albo w dół. To było na tyle. Eluwina.